Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Lizak i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam sposób, jak zwiększyć jakość nagrywania w O B S-ie. Tak więc nie ma sensu już przedłużać, yy, zacznijmy już pokazywać. Wchodzimy oczywiście w O B S-a, ustawienia, wyjście, nagrywanie i yy, tutaj nie będziecie mieli tych opcji, dlatego zaznaczycie sobie tam w trybie wyjścia zaawansowane. No i jak już macie te opcje, to zmieniacie encoder NVIDIA. Ja tego nie mogę, ponieważ nagrywam. Zmieniacie sobie encoder na NVIDIA N V E N C yy, oraz przepływność bitrate. S- Najprawdopodobniej będziecie mieli dwa tysiące pięćset, więc zmienicie sobie to na osiem tysięcy pięćset i powinna być dobra jakość. Oczywiście jeszcze na streamowaniu, jeżeli s- w- na streamie też chcecie mieć taką jakość, no to robicie dokładnie to samo. Encoder zmie- e, zmieniacie na NVIDIA NVENC yy, i przepływność bitrate na, na optymalną liczbę osiem tysięcy pięćset. Yy, I może się to wydawać dziwne, ale to tyle i po tym będziecie mieli zastosuj, ok. No i macie większą jakość, mniej więcej taką jak ja. Yy, A ja mam w miarę dobrą, zresztą możecie sobie porównać, zanim to ustawiłem mój pierwszy odcinek z poprzednimi, widać bardzo dużą różnicę. No i co? To tyle, nie będę więcej czasu zabierał, bo to was najprawdopodobniej nie interesuje. Yy, To tyle z dzisiejszego odcinka, cześć, cześć.